Z pewnością nie jest to przypadek, czy tylko zbieg okoliczności, że ta moja ostatnia homilia jako proboszcza przypada w ten pierwszy Światowy Dzień Dziadków i Osób Starszych, ustanowiony przez papieża Franciszka i dziś właśnie obchodzony. Dzień ten to celowy wybór papieża, który wynika ze świadomości, że osoby starsze, wszystkie osoby starsze, także te, które nie są babciami i dziadkami, potrzebują środowiska rodzinnego, w którym mogą żyć, a także, że konieczne jest, aby rodziny uświadomiły sobie rolę, jaką odgrywają ich starsi członkowie. W zglobalizowanym świecie relacje między osobami starszymi a rodzinami nie są już tak oczywiste, jak dawniej było. Przeciwnie, są często kwestionowane. Tego środowiska rodzinnego potrzebuje każdy ksiądz. I ja go potrzebuję, przechodząc na kapłańską emeryturę. Przez tych trzydzieści minionych lat to wy, to ta wspólnota parafialna była moją rodziną, za co jestem wdzięczny i ufam, że tak pozostanie. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry, bracia, kiedy trzydzieści lat temu stanąłem po raz pierwszy przed wami w tamtą dla mnie pamiętną sierpniową niedzielę, czytana była Ewangelia, w której Jezus zapytał swoich uczniów, czy i wy chcecie odejść? Pamiętam, że z wielkim drżeniem serca to pytanie wtedy wam postawiłem. Czy chcecie odejść? Czy chcecie mnie zostawić samego z tym balastem problemów, które przyjąłem? I swoją postawą daliście mi odpowiedź, że nie, że zostajecie, że zostajecie przy Jezusie, przy Kościele, zostajecie ze mną, by kontynuować ten trud budowy Kościoła. Tak jak w rodzinie, na chwilę dobre i na chwilę złe. Kochani parafianie, pozwólcie, że spróbuję w kilku słowach podsumować tych trzydzieści lat mojej tutaj posługi. Zaledwie jako dziewięcioletni kapłan zostałem posłany do tej parafii z poleceniem kontynuacji rozpoczętej budowy. A jak wiecie, sytuacja była dodatkowo trudna z racji tego, że byłem już trzecim budowniczym, że trzy czwarte parafian, nie zmieniając miejsca zamieszkania, przynależało do trzeciej już parafii, a wcześniej z entuzjazmem budowali kościół na Janowie. Prowadząc budowę kościoła, równocześnie katechizowałem w szkole, tej szkole, która wtedy też tutaj powstawała, tworzyła się, co zresztą bardzo miło wspominam. Gdyż atmosfera szkoły, dyrekcja, nauczyciele dużo mnie nauczyli. Również dyrekcja, nauczyciele przedszkoli tutaj naszych. I za to chcę im wszystkim bardzo serdecznie podziękować.
Jako proboszcz przeżyłem z wami pięć wizytacji kanonicznych. Nie jest to oczywiście żadną moją zasługą, ale niewątpliwie wielką radością, kiedy sześć razy mogłem stanąć przy ołtarzu u boku pochodzącego stąd prymicjanta. To, że parafia funkcjonuje tak, jak funkcjonuje, to zasługa księży wikarych, którzy tu posługiwali. A było ich siedemnastu. Wśród nich dziesięciu było neoprezbiterami. To też odczytuję jako pewien wyraz zaufania ze strony biskupa do parafii. Ja prowadziłem budowę, a oni duszpasterstwo. Musiałem czasami wiele się natrudzić, aby nie zostawać za nimi w tyle. Zawsze jednak starałem się ich wspierać, a przynajmniej nie przeszkadzać. I za to wszystko, co wnieśli w tę wspólnotę parafialną, wszyscy wikariusze, z którymi tutaj współpracowałem, serdecznie im dziękuję. Dziękuję parafialnej Radzie Duszpasterskiej, całej służbie probostwa, służbie kościelnej, liturgicznej, szafarzom, katechetkom, architektom, projektantom, budowniczym, wszystkim, wszystkim grupom parafialnym. No nie sposób tu wszystkich wymienić, ale wszystkich noszę w sercu i za wszystko dziękuję. Dziękuję również władzom samorządowym Mysłowic, z którymi na przestrzeni tych lat współpracowałem. Także różnym instytucjom, stowarzyszeniom, firmom. Może szczególnie chcę wymienić górników, rzemieślników, z którymi dane mi było się spotykać. Jak wiecie, przez prawie dwie kadencje pełniłem funkcję dziekana. Zgodziłem się urząd ten przyjąć również ze względu na parafię, by podkreślić rolę i znaczenie świętego Jana Chrzciciela w Mysłowicach, jako patrona nie tylko parafii, ale i Mysłowic. Wielką dla mnie radością były obchody stupięćdziesięciolecia dekanatu Mysłowice. I w tym miejscu chcę na ręce obecnego księdza dziekana podziękować wszystkim kapłanom, z którymi na przestrzeni tych lat mogłem tu pracować, współpracować. Tym żyjącym, ale również i tym, którzy już odeszli do wieczności. Tak długie posługiwanie w jednej parafii jest piękne, ale i trudne. Bolesne są dla mnie fakty, kiedy ktoś, kto był blisko Kościoła, nagle odchodzi. Zadaję sobie wtedy pytanie, ile jest w tym mojej winy? Co ja mogłem zrobić więcej, by zatrzymać tego kogoś przy Bogu, przy Bogu, przy Kościele?
Jako proboszcz doskonale wiedziałem, że mam być tym, który parafianom umywa nogi, a nie głowy. Miałem być dla parafian, a nie parafia dla mnie. Za to, że wiele spraw mi nie wyszło, nie udało się. Za to, że kogoś obraziłem, skrzywdziłem. Przepraszam. Wiem, że jedno słowo nie wystarcza, ale przepraszam. Wydaje mi się, że nie wszystko w mojej posłudze było złe, beznadziejne. Przeżyłem w parafii też wiele radosnych chwil, również tych moich, osobistych. Cieszyłem się każdą radością poszczególnego parafianina. Współczułem tym, którzy zostali w różnoraki sposób boleśnie doświadczeni. I moim pragnieniem jest taką parafię zostawić i zachować w pamięci. Chcę też, by i mnie zapamiętano jako pasterza, a nie jako zgorzkniałego, skonfliktowanego najemnika. Raz jeszcze dziękuję, że przez tych trzydzieści lat byliście moją rodziną, a może nawet więcej niż rodziną. Ja czuję się szczęśliwy jako ksiądz, jako proboszcz. No czas jednak robi swoje. I dlatego, jak wiecie, już w listopadzie ubiegłego roku poprosiłem księdza arcybiskupa o zwolnienie mnie z funkcji proboszcza i zgodę na przejście na emeryturę. I właśnie to się teraz staje faktem. Proszę, przyjmijcie mojego następcę serdecznie. Bądźcie dla niego też wsparciem. To też będzie moją radością, kiedy już tak z dystansu będę widział, że parafia z nowym proboszczem, z nowym zespołem duszpasterzy się rozwija. A to moje podziękowanie chcę zakończyć modlitwą, specyficzną modlitwą ułożoną na ten dzisiejszy dzień dziadków i osób starszych. Dziękuję Ci, Panie, za ukojenie w Twojej obecności. Nawet gdy jestem samotny, jesteś moją nadzieją i moją ufnością. Od mojej młodości jesteś moją skałą i twierdzą. Dziękuję Ci, że dałeś mi rodzinę, również tę rodzinę parafialną i pobłogosławiłeś mnie długim życiem. Dziękuję Ci za chwilę radości i trosk, za marzenia już spełnione i te, które jeszcze przede mną. Dziękuję Ci za ten czas owocowania na nowo, do którego mnie wzywasz. Umocnij, o Panie, moją wiarę. Uczyń mnie narzędziem Twojego pokoju. Naucz mnie przygarniać tych, którzy cierpią bardziej niż ja, abym nigdy nie przestał marzyć i opowiadać nowym pokoleniom o Twoich cudach.
Chroń i prowadź papieża Franciszka i cały Kościół, również ten Kościół tu w Mysłowicach, tu na Bończyku, aby światło Ewangelii dotarło do wszystkich. Ześlij, o Panie, swego Ducha, aby odnowić świat, aby ucichła burza pandemii, ubodzy doznali pocieszenia i ustały wszelkie wojny. Wspieraj mnie, Panie, w mojej słabości i pomagaj żyć pełnią życia w każdej chwili, którą mi jeszcze dajesz, w pewności, że jeszcze ze mną, że jesteś ze mną przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Bogu jednemu, świętemu Janowi Chrzcicielowi i wszystkim napotkanym tu ludziom serdecznie dziękuję. Jeśli ktoś ma taką ochotę, jest wystawiona taka księga pamiątkowa po mszy świętej, proszę, można się wpisać. I na koniec jeszcze prośba. Pamiętajcie o mnie w swoich modlitwach. A kiedyś, proszę, przyjmijcie mnie w tym kościele w dniu mojego pogrzebu. Amen.